Siemanko, z tej strony Piotrek, witam Was na kanale Crocodile Bushcraft. Jesteśmy w Brzegu, spotkanie z chłopakami na urlopie. Widoki mamy, jak widzicie, bajeczne. Za chwilę Was oprowadzę po obozowisku, wszystko Wam pokażę. Zachęcam do oglądania. Wszyscy mają piłę? Mam i ja. No i generalnie sobie lecisz, nie, z tematem, wiesz, wybierasz, nie? Jest bardziej, wiesz, nawet nie trudne, tylko czasochłonne, nie? Ale to ma sprawia przyjemność, nie? Relaksik.
Dobra, pogadamy sobie chwilę z Andrzejem o wyrobach z drewna. Czyli tak, mamy co?
No mamy kuksę, zrobiłem. Któreś tam czwarte podejście moje do kuksy było. Za każdym razem klocek jak brałem był dobry, ładny, cały. A jak trochę wyrzeźbiłem, zaczęły się pojawiać jakieś takie ryski małe, pęknięcia.
No, no.
Tu, tu. I z tym było to samo. Ogólny obrys kuksy zrobiłem, było wszystko ładnie, żadnych pęknięć, nic. Jak zacząłem już coraz ładniej skrobać i tego, to zaczęły się, zaczęła pękać, nie? I takie jakieś mikroryski się porobiły, ale nie cieknie, nic nie robi. I jest taka,
A jakie to jest drewno?
lipa.
Lipa. A czym to później jakby...
Olejem lnianym.
Okej.
Wszystko jest zaolejowane olejem lnianym, nie? No i pojemność jest pół litra, bo mierzyłem nawet. Zostawiłem taką troszeczkę, jest toporna, ścianki grubsze, żeby właśnie, bojąc się, żeby nie pękła mi dalej, nie rozwarstwiła się i nie ciekła, nie? Wolę zostać toporna, jak tu z kolegą rozmawialiśmy, komuś w łeb nawet szczelić, to nawet można uszkodzić, kuksa na pewno nie pęknie wtedy, no.
<laughs> No. <laughs> No dokładnie. <laughs> No, ale powiedz, to jest numer trzecia czy
W sumie skończona pierwsza moja, no.
pierwsza? To chcemy zobaczyć później za 2 lata 50. na przykład, nie?
A skończona moja pierwsza, podejście chyba trzecie czy czwarte to było, nie pamiętam, nie? I tego, nie? Dlatego rączki też już takiej jakiejś ładniejszej, cieńszej nie robiłem, bo bałem się, żeby mi nie rozwarstwiła się, nie pękła, nie szczeliła. To mówię, będzie taka, przynajmniej czuć w ręce, że coś się trzyma, a nie tam jakieś tam, no i ręcznie robiona, to cieszy.
No pewnie. No i ręcznie robiona, nie? To zawsze cieszy. I dalej jest...
No do tego spork zrobiony, też z lipki, łyżkowidelec taki. Też to jest w sumie, to są moje pierwsze takie naczynia bushcraftowe, które sam sobie wydłubałem i no spork jest drugi, bo pierwszy to dałem Łukaszowi, jak zrobiłem, nie? <laughs>
A ty Asie, a ty Asie.
No. I spork już, no spork jest drugi. Też chyba ze 2-3 zrobiłem, to gdzieś szczelił, pękł, to coś tamto i tego, no aż w końcu też. Też olejem lnianym jest pociągnięty, taki kolor się zrobił jakiś taki, bo to się używa.
Ale to fajny właśnie, fajny.
No, a to talerz płytki taki.
Ale to ci powiem, jak wyciągnąłeś dzisiaj, to aż normalnie takie oczy zrobiłem. To fajnie wygląda. Ja to jak sobie w lesie robię posiłek, to lubię sobie, wiesz, choćby palik przeciąć na pół i na samym paliku, wiesz, zjeść.
No.
A to jest bajeczka moim zdaniem, nie?
A to jest talerz płytki, który też sobie zrobiłem. Też pierwszy z płytkich talerzy. I tego. I jakoś tam w lesie jest to tak do noszenia może ciężkie sprzęty, nie? Ale jak ja Z samochodem jeżdżę, to wrzucę do samochodu i cześć. Jak to nazywam, jest to moje EWC.
No.
Ekwipunek wożony codziennie. <laughs> No.
No, dokładnie, ale nie, powiem Ci, że to jest moim zdaniem to, co się powinno właśnie robić, nie?
No.
Że można sobie kupić tytanowe sztućce, plastikowe, ale to gdzieś ma jakieś takiego ducha, nie?
Tak, tak, tak. Ale przynajmniej jak jesz zupę coś, to nie parz w usta, nie?
No, a poza tym wiesz, pamiętasz zawsze jakieś wspomnienia z tego, nie? To jest fajne.
No.
No to super, tośmy sobie pogadali trochę o drewnie.
Talerz jest, no jest jaki jest, używałem go chyba ze 2 czy 3 razy, jest umyty, także trzymaj w prezencie ode mnie.
A, o, no to super, to dziękuję Ci bardzo, to mi się podoba, pewnie.
No, jak ci się podoba,
To będziesz widział na pewno na kanale moim, że w Danii go będę używał.
będziesz miał pamiątkę i
A to Ci dziękuję bardzo.
A ma jakieś inicjały z tyłu?
no, proszę bardzo.
Nie ma.
Nie ma?
No nie, no nie.
A ja mam spork z inicjałami.
A, no to widzisz, ale to my jeszcze do tego dojdziemy, spokojnie, to pierwszy obóz, wiesz.
Dojdziemy spokojnie.
No, no.
Dobra, no to nic, to dzięki za rozmowę i za talerz przede wszystkim.
Kiedyś tam. Dziękuję. Dzięki, nie ma za co.
Jest z nami Łukasz, organizator całego wydarzenia, naszego spotkania.
Siema.
Łukasz, jak wiecie, prowadzi kanał, zareklamuj.
Adventure.
Zapraszam do subskrypcji i oglądania.
Ja również.
I jak, Łukasz, jak oceniasz wypad nasz?
No wypad powiem, że się udał. Troszeczkę pogoda tak nie dopisała, bo trochę padało tutaj. Ale ogólnie było fajnie, ciekawie, nie? Żeśmy sobie poopowiadali, pobawili się nożami troszeczkę, coś tam jakieś wygłupki były, walczyliśmy z plandekami, z wiatrem, ze wszystkim. No ale było chyba warto, nie? Przyjechać i się spotkać.
No, dokładnie.
Poznać się osobiście, bo tylko znamy się z kanałów, z jakichś tam Facebooków i takich różnych. No ale ludzie pozytywni, nie? Tak naprawdę lepsi niż na tych filmikach, bo tam wszystko jest takie, wiesz, ustawione, oni sobie tam, wiesz, mówią, nie? Co tam mają tego, dobra, <clears throat> filmik nakręcony, a tutaj wszystko na lajcie, każdy był z tobą, nie było żadnych spin, pośmialiśmy się, jakbyśmy się ze 20 lat znali, co no wiesz.
No, ja się tutaj czułem jak wśród swoich, nie? W ogóle miejscówka fajna, jeziorko, fajnie to wybrałeś. Jak myślisz, będziemy kontynuować? Zrobimy jeszcze?
No jasne, jasne, no co tak.
<laughs> No pewnie, nie? <laughs>
To następnym razem w Katowicach u was, a później tu wrócimy.
No, dokładnie.
A i on jest troszeczkę mniejszy niż na filmikach, tak naprawdę.
No, ja nie jestem taki byk, <laughs> jak na filmach.
No, on jest, nie jest taki, no taki, nie?
<laughs> No, ale Łukasz dzisiaj pierwszy raz spałeś w hamaku.
No.
I jak powiesz, co o hamaczku?
A spoko, hamak fajna sprawa. No trochę wiało po pysku.
<laughs>
No trochę się tak jak paruwa, nie? No ale Było warto.
Było warto, nie?
Lepiej jak na glebie, na pewno, nie?
Trzeba sprawdzać nowe rozwiązania też, nie?
No, zdecydowanie.
No i dobra.
I się wyspałem.
Wyspałeś się?
No, mimo tego wiatru i tego zimna, to się wyspałem.
Ja bym się też wyspał, ale jeden kolega, Bartek, za bardzo chrapał i trzęsło od strony tam.
No to nie on, to niedźwiedzie były.
<laughs> To niedźwiedzie, bo to był prawdziwy survival tutaj, tak.
Ty niedźwiedzie. No.
<laughs> Także tak, no co ja mogę powiedzieć?
Sztuka przetrwania. Pokaż mi jeszcze tutaj w okolicy, jak wygląda.
Tak, tak. Ja w ogóle zachęcam Was, umawiajcie się przez internet, po to są te grupy, po to jest Messenger, po to jest Facebook. Ustawiajcie się na takie spotkania, bo ja tutaj przyjechałem, nie znając właściwie nikogo. No i tak jak Łukasz powiedział, czułem się, jakbym się z wami znał 20 lat, nie? Zapraszam naprawdę na takie wypady. Teraz pokażemy wam, jak wyglądało obozowisko. Były naprawdę różne rodzaje obozów. O, jak widzicie, siatka z biedy, czyli główny element bushcraftu w Polsce. <laughs> Tutaj spał Łukasz pod plandeką, może wejdziemy sobie tam. Zobaczymy. Proszę bardzo, hamaczek dekatlonowy. Łukasz w ogóle spał z plecakiem i z kaskiem od skutera.
Tak jest.
<laughs> Także go trochę musiało tam nieźle wygiąć. <laughs>
Możesz im pokazać, jak wygląda moja melina.
No, melina Łukasza. Wszystko jest.
A z plecak, pudełko po fajkach.
<laughs> No. Bał się po prostu apokalipsy zombie i ubrał kask <laughs> na wypadek. Tutaj jest w ogóle sposób, który na biwacze, który bardzo mi się spodobał. Dlatego też wcześniej nawet myślałem o tym, chciałem nagrać film o różnych motywach. Tutaj jest namiot, który kosztował 3 dyszki, ze zgubionym tutaj górną płachtą, czyli wykorzystanie folii, jak najbardziej pomysłowe. O, widzicie, klasyka, konserwa, menażka.
Jemu też zajrzymy do chałupy.
O, otwórz MTV Cribs.
Właśnie to miałem powiedzieć.
<laughs> O, i to jest właśnie ten sposób, który mi się najbardziej podobał. Skarpety, kołdra z dzieciństwa, ręcznik, bez żadnego szpeju, bez żadnych bajerów. Po prostu tak jak za mało lata się chodziło pod namioty, to jest super sprawa. Tutaj spał Bartek. Największy twardziel z bushcraftowców, przetrwał wszystko.
Nawet apokalipsy zombie.
Survivalowiec dokładnie. Tutaj jest Artur.
Siema wszystkim.
Siemanko, jak tam?
Zapraszam do mnie.
Kimanko było?
Super.
Jak się wyspałeś dzisiaj?
A gdyby nie komary, byłoby ekstra.
A przynajmniej miałeś towarzystwo, nie?
Tak, prysznic jest na rano, jest?
No, dokładnie, jak se ten porusza, to się od razu umyje.
Nie, nie ma.
No i Artur wybrał najbardziej, ja bym to nazwał, klasyk, no.
Klasik, że tak powiem.
Podwinięta tutaj jest plandeka, na ziemi jest śpiwór ciepły.
Linki koloru rzucającego się w oczy, żeby się nikt nie przewrócił, wracając z siku w nocy. No i widzicie, da się też spać na ziemi, wszyscy hamakują albo namiotują dzisiaj, a Artur był jedyny, który odważył się i to powiem szczerze, że w miejscu najbardziej obleganym przez komary. Jak tam w ogóle powiesz o naszym wypadzie?
O, wypad super.
Super?
Wypad.
Polecasz?
Polecam.
A towarzystwo?
Towarzystwo też super.
<laughs> No i tak, <laughs> też polecasz.
<laughs> Też polecam.
No to git, lecimy dalej.
<laughs> Więc to pozdrawiam wszystkich.
Pozdrawiamy wszystkich, dokładnie.